CS2 wyniósł skiny na nowy poziom. Nowe oświetlenie, system renderowania, detale, które wcześniej były niewidoczne. To wszystko sprawiło, że niektóre skiny wyglądają dziś jak eksponaty z galerii sztuki. Ale które są naprawdę najładniejsze? Skiny to nie tylko ozdoba, to styl, prestiż i charakter gracza. A w CS2 wszystko się zmieniło. Źródło światła, odbicia, głębia tekstur. Wszystko wygląda realistyczniej i bardziej premium. I choć wiele starych skinów zyskało, są też takie, które dopiero teraz błyszczą w pełni. W dzisiejszym filmie wybieram 10 skinów, które w CS2 wyglądają absolutnie obłędnie. To nie jest ranking oparty na cenie, tylko na czystej estetyce. Lecimy! Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Mangrove warty ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz 8,40 na CSGO Skin z kodem CSPolska i w przypadku otrzymania prezentu od razu trafi on do Twojego ekwipunka. Nieźle. To jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeżeli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który Ci się nie podoba, to po prostu wymień go w exchangerze. Powodzenia! Miejsce 10. USPS Printstream. Monochromatyczny design plus pearlescent effect. W CS2 wygląda, jakby świecił własnym światłem. Delikatne odbicia i kontrast robią robotę. Miejsce dziewiąte. M4A1S Hot Rod. Metaliczny, błyszczący lakier. W nowym oświetleniu CS2 wygląda jak auto z salonu. Minimalistyczny, ale turbo elegancki. Miejsce ósme. Desert Eagle Fennec Fox. Piękna, ciepła kolorystyka i detale na poziomie obrazu. Połysk plus złote elementy równa się luksus. W CS2 detal skóry lisa jest ostrzejszy niż kiedykolwiek. Miejsce siódme. AK-47 Nightwish. Psychodeliczny design, ale z klasą. Fluorescencyjne kolory aż biją po oczach. W CS2 czuć głębię i teksturę, której wcześniej nie było. Miejsce szóste. Karambit Doppler Phase 2. Lśniący fiolet i róż. Czysta magia. Animacje światła na ostrzu wyglądają jak laser. Must have dla fanów noży. Miejsce piąte. AWP Chromatic Aberration. Efekt zepsutej taśmy VHS, który w CS2 wygląda 10 razy lepiej. Światło załamuje się realistycznie na powierzchni. Kosmiczny klimat, który wygrywa stylówką.
Miejsce czwarte Glock Fade. Oczywiście w stanie Factory New. Fade to klasyk, ale w CS2 cudo. Przejścia kolorów są gładsze, a lakier wygląda jak świeżo położony. Mały pistolet, ogromny efekt wow. Miejsce trzecie M4A4 The Emperor. Komiksowy design plus złote akcenty równa się sztos gwarantowany. W CS2 każda kreska nabrała głębi i ten skin wygląda jak rysunek 4K w ruchu. Miejsce drugie AK-47 Gold Arabeska. Złoto nigdy nie wychodzi z mody. W CS2 wygląda dosłownie jak lustrzany karabin. Blask pod światłem jest wręcz niesamowity. I miejsce pierwsze Butterfly Knife Marble Fade. Kształt, animacja, odbicia światła. Po prostu czysta perfekcja. Efekt tęczy zmienia się w zależności od kąta. I mógłbym to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością. To nie skin, to biżuteria. Do tego jakieś piękne glovesy. O glovesach porozmawiałem w innym odcinku, ale dorzucić w parze jakieś piękne glovesy. Do tego Butterfly Knife'a Marble Fade'a, albo jakiś świetny pattern znaleźć. Fire and Ice, cokolwiek, co wam będzie pasować i zagra z waszym loadoutem. Po prostu wisienka na torcie. Warta tysiące złotych. Ale jeżeli macie na to pieniądze, to czemu nie? Wielu narzeka na CS2, ale jeśli chodzi o skiny, to jest to złota era. Wiedzieli, co robią. Nigdy wcześniej bronie nie wyglądały tak dobrze, a każdy skin z topki to małe dzieło sztuki. Daj znać w komentarzu, który skin według ciebie jest najładniejszy w CS2. A jeśli chcesz część drugą, albo ponownie ranking najgorszych skinów w CS2, daj suba i łapkę w górę, bo oczywiście dla was nagram wszystko. Miłego dnia. Pozdrawiam. CSPolska.